Rynek palet nie znosi próżni. Do gry wchodzą starzy wyjadacze.
Nikt nie tęskni.
Jeśli macie śmieszkować za moimi plecami, to możecie wyjść, serio.
Ale ty nie będziesz nam rozkazywać.
Bijcie się.
I nowi drapieżcy.
Rekiny gryzą, a ja będę połykał w całości.
Tu może polać się krew.
5,5.
7.
8.
10, 100.
Może by ich na mnie czegoś.
15.
Zakup w ciemno. Nowy sezon. Dziś o 25 w TTV.
Są takie słowa, które denerwują mnie. Na przykład nie lubię słowa, wiesz jakiego?
No.
Rajtuzy.
No ja generalnie jak byłem mały, no nie lubiłem w rajtuzach chodzić.
Wiesz, co mi się robiło w rajtuzach?
No.
Te stopy mi się wyciągały takie długie i powłóczyłem tymi rajtuzami.
A mnie te dwa szwy na dupie nie pasowały.
No, jest śmieszne, nie? Kalesony jeszcze zniosę. W tym wieku kalesony chronią mnie w zimę przed hemoroidami.
Tak.
<laughs> Na przykład.
No.
Nowy sezon Gogglebox. Dziś o 22 w TTV.
Dzień dobry, Służba Celno-Skarbowa, zapraszam do kontroli.
Podróżni wożą różne rzeczy, przeróżne.
To jest, co to jest?
Cios mamuta.
Jest ukryta kontrabanda.
Mamy fajeczkę. Alkohol. Ten bus jest cały jedną wielką skrytką. Tego typu produktów nie można przywozić.
Musimy nałożyć mandat karny.
Pani uciekła.
Nowy sezon. Nic do zgłoszenia. Jutro o 22 w TTV. Nowi bohaterowie.
Kupiłam wielką posesję w przepięknym miejscu. Nie miałam pieniędzy, na wszystko pożyczałam z banku.
Kosztował 1300 zł. Pożyczyłem od mamy.
Cudo.
Nowe wyzwania.
Zrobię na tym interes. Ja to czarno widzę. Tu jeszcze trzeba kupę pieniędzy. Mam na to wszystko pomysł.
Jak to się wszystko potoczy?
Tutaj będzie sauna ze spa, tu salon z kominkiem i z kuchnią.
Idziemy krok dalej.
Miał pan kiedyś działalność gospodarczą? Widzę, że jest niewyrejestrowana.
Co pani mówi?
Polacy jak się wezmą, to tam nie ma, to tamto.
Życie na kredycie. Nowy sezon. W czwartek od 22 w TTV. Europejska stolica.
Je m'appelle Julia, j'ai 24 ans i mieszkam w Paryżu we Francji. Pierw skończyłam studia w Paryżu, które mój tatuś zapłacił. Może mu kiedyś Ferrari kupię.
Córuniu, koniec bajki. Teraz się zaczyna praca.
I polska wieś.
Droga Elu, czas na twoją przygodę życia. Zapraszam cię do Paryża. Powinna sobie poradzić.
Pierwsze loty i pierwsze gumiaki.
Wprowadzamy z zagrody kozę, a później konia.
Gówno weszłam.
Uciekać czy zostać? Damy i wieśniaczki.pl. Nowy sezon. W piątek o 22 w TTV.